Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza. A w tym wydaniu unijne wsparcie dla mazowieckich strażaków ochotników. Powodzie na Mazowszu. Najszybciej w Europie tyją polskie dzieci. Do jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej z Mazowsza trafiło rekordowe wsparcie z Unii Europejskiej. Blisko dwieście pięćdziesiąt milionów złotych na zakup stu osiemdziesięciu siedmiu średnich i ciężkich wozów strażackich. Trwa podpisywanie umów w całym regionie.
Blisko czternaście i pół miliona złotych trafi do strażaków z powiatu płockiego.
Tu w powiecie płockim jest sto szesnaście jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych. To jest powiat, który jest bardzo bogaty w te jednostki. Myślę, że to będzie dobrze służyło tu podniesieniu bezpieczeństwa. Ochotnicy strażacy często latami czekali na taki, na taki sprzęt.
Dzięki wsparciu Unii Europejskiej możemy kupić aż sto osiemdziesiąt siedem samochodów, nowych samochodów. Dla nas, mieszkańców Mazowsza, formacja Ochotniczych Straży Pożarnych to w aktualnych warunkach jedyna, która tak naprawdę pomaga mieszkańcom w trudnych sytuacjach.
Praca strażaka wiadomo, że niesie różne niebezpieczeństwa, dlatego musi być bardzo, bardzo dobry ten sprzęt, precyzyjnie działający. I tu mamy taki przykład, że to najnowszy sprzęt, ciężki, a więc radzący sobie w bardzo trudnych warunkach.
Umowy podpisane zostały także z władzami powiatów lipskiego i zwoleńskiego.
Znowu rozbiliśmy jako subregion Radomski Bank i w sumie około pięćdziesięciu umów będziemy podpisywali z stu pięćdziesięciu, więc no to samo mówi za siebie.
Na dzień dzisiejszy e, samochody, które kupowaliśmy, no były bez wyposażenia, które musieliśmy później pozyskiwać lub przenosić z innych pojazdów, ale na pewno takiego wyposażenia w żadnym samochodzie nie mieliśmy, a dzięki tym pieniążkom będziemy mieli po raz pierwszy.
Do czterech jednostek O S P z powiatu ciechanowskiego i jednej z powiatu żeromińskiego trafiło ponad sześć milionów sześćset tysięcy złotych.
Te środki europejskie są właśnie wykorzystywane w celu niesienia pomocy innym, ratowania życia poprzez zakup sprzętu strażackiego.
Są to pieniądze oczywiście na zakup średniego samochodu z wyposażeniem dla jednostki, która jest w systemie K R S G, ale to też dla jednostki, która w swoim, w swoim zakresie jest jednostką najbardziej i najczęściej używaną w całym powiecie żeromińskim.
Środki na nowe wozy trafiły również do subregionu żyrardowskiego.
To ogromne wyzwanie, bo te cztery nowe samochody, które zostały dofinansowane, to wsparcie w kwotach około po półtora miliona złotych na każdy.
To ważne, żeby wykorzystywać w taki właśnie efektywny sposób środki europejskie, a straże ochotnicze wykonują wiele funkcji.
To pierwszy samochód w stuletniej historii O S P Nowa Sucha.
A drugi nowy wóz bojowy na terenie gminy Nowa Sucha. Nowy samochód, nowe możliwości, większa, większe wsparcie, większa ochrona przeciwpożarowa naszych mieszkańców, a to jest dla nas priorytet.
W tym roku Sejmik Województwa Mazowieckiego zarezerwował w budżecie ponad miliard złotych na programy wsparcia. Na program Mazowsze dla Straży Pożarnych przeznaczy blisko dwadzieścia osiem milionów złotych.
To, jak ważne jest doposażanie jednostek O S P w profesjonalny sprzęt, pokazał stan alarmowy na rzece Bug w powiecie wyszkowskim, gdzie dziesiątki domów zostało podtopionych. Od ubiegłego weekendu Bug przybierał nawet o centymetr co pół godziny. Sytuacja od wielu dni jest dynamiczna, a poziom wody wciąż się zmienia. Strażacy ochotnicy robili co mogli, by ochronić budynki przed zalaniem.
W środę poziom Bugu w Wyszkowie przekroczył stan alarmowy o osiemdziesiąt dwa centymetry. Zalanych zostało ponad sto domów i posesji. Strażacy ochotnicy od początku angażowali się w pomoc, głównie w Drogoszewie i Kamieńczyku w powiecie wyszkowskim. Dzięki wsparciu samorządu województwa mazowieckie jednostki O S P są lepiej doposażone i przygotowane do tego typu akcji. Nowy sprzęt jest szczególnie przydatny właśnie teraz, kiedy wiele rejonów jest zagrożonych lokalnymi podtopieniami z rzek.
My co roku prowadzimy trzy programy. W tym roku to będzie ponad trzydzieści milionów złotych. To jest wsparcie dla zakupu innego sprzętu strażackiego, bo samochody to nie wszystko. Trzeba mieć jeszcze bardzo różnorodne wyposażenie, ubrania ochrony osobistej, trzeba mieć na przykład aparaty tlenowe, motopompy. Naprawdę dzisiaj mamy coraz więcej bardzo dobrze wyposażonych jednostek.
Dzięki dofinansowaniu strażacy mogą korzystać z najnowocześniejszego sprzętu.
My otrzymujemy wiele rzeczy. Wyposażenie strażaków, czyli zakup sprzętu różnego rodzaju. Mam cztery jednostki ochotniczych straży. Trzy jednostki ma łodzie, ma sprzęt specjalistyczny, są sanie lodowe.
Przez dwadzieścia lat, jak ja tutaj mieszkam, nigdy nie było takiej sytuacji. Były zagrożenia różnego rodzaju. Ale od sześćdziesiątego roku nie był pogłębiany nigdy Bug. Groźnie to wygląda, robi trochę takiego niemiłej atmosfery. Ale ja byłem świadom tego, że, ta, że taka powódź może być w, jedenastym, w wielkości jedenastego roku.
W tym roku na program Mazowsze dla Straży Pożarnych samorząd województwa przeznaczy blisko dwadzieścia osiem milionów złotych. Z powodu zmian klimatu takich sytuacji jak ta na Bugu możemy się spodziewać więcej, dlatego tak ważne jest odpowiednie doposażanie jednostek ratowniczych.
Polskie dzieci tyją najszybciej w Europie. Choroba cywilizacyjna, jaką jest otyłość, dotyka co piąte dziecko na Mazowszu. Winna jest zła dieta, ale też brak ruchu. Tak wynika z badań przeprowadzonych na zlecenie samorządu Mazowsza przez Warszawski Uniwersytet Medyczny.
To prawdziwa epidemia dwudziestego pierwszego wieku. Raport Światowej Organizacji Zdrowia wskazał, że nadwagę i otyłość odnotowano u trzydziestu dwóch procent polskich dzieci w wieku od siedmiu do dziewięciu lat. Jest to ósme miejsce wśród badanych krajów w Europie. Samorząd województwa mazowieckiego, chcąc wyjść naprzeciw problemowi nadwagi i otyłości, przygotował kampanię informacyjną Talerz pełen zdrowia, której celem jest promowanie wiedzy na temat zasad zdrowego żywienia i kształtowanie właściwych postaw zdrowotnych.
Chcemy na początek objąć tym procesem edukacyjnym około dwanaście i pół tysiąca dzieci i młodzieży. Też oczywiście i dorosłych, bo to też powinno dotyczyć nauczycieli, powinno dotyczyć pedagogów szkolnych, tych, którzy mają wpływ na zachowania, zachowania młodzieży. Rodzice powinni pilnować, żeby dziecko jadło systematycznie, żeby się nie przejadało, żeby nie było za dużo słodyczy, za dużo napojów wysokoenergetycznych i, i bogato cukrowych.
Świadomość i profilaktyka, ale też dobry przykład tego, w jaki sposób my żyjemy, tak też nasze dzieci będą w pewien sposób odbierały ten proces aktywności fizycznej, a co za tym idzie i poprawy tej wzmożonej aktywności psychicznej, która też w tych czasach jest bardzo ważna.
Badania Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego pokazują, że w szkołach podstawowych dziesięć i cztery dziesiąte procent uczniów boryka się z nadwagą, a dziewięć i cztery dziesiąte procent z otyłością. W szkołach ponadpodstawowych co ósme dziecko cierpi na nadwagę, a siedem i trzy dziesiąte procent uczniów jest otyłych. Otyłość to również jedna z przyczyn hospitalizowania małych pacjentów.
Ilość z każdego roku, z roku na rok się zwiększa. Jeszcze trzy cztery lata temu było to kilkoro dzieci, troje, czworo, maksymalnie pięcioro hospitalizowanych w ciągu roku. Rok miniony pokazał, jak intensywnie wzrasta ta ilość. Mieliśmy czternaście hospitalizowanych dzieci. Zazwyczaj są to dzieci, które już borykają się z nadciśnieniem. Dzieci, u których podejrzewamy zaburzenia gospodarki węglowodanowej, podejrzewamy cukrzycę.
Problem rośnie, a skutki otyłości u dzieci mogą być naprawdę poważne. Na projekt Talerz pełen zdrowia samorząd województwa przeznaczył ponad osiemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Równolegle realizowany jest program Mazowsze dla Sportu, dzięki któremu co roku powstają nowe lub są modernizowane istniejące obiekty sportowe.
Ponad dwadzieścia sześć kilometrów zakończonych ostatnio remontów dróg wojewódzkich w Ząbkach oraz między Makowem Mazowieckim a Nową Wsią to kolejne inwestycje zrealizowane ze środków samorządu województwa na łączną kwotę blisko osiemdziesięciu milionów złotych.
Z nowo wyremontowanego dwudziestopięciokilometrowego odcinka drogi wojewódzkiej numer sześćset dwadzieścia sześć mogą korzystać mieszkańcy gmin Czerwonka, Sypniewo i Olszewo. W miejscowościach Zalesie oraz Zamość nad rzeką Róż wyburzono stare oraz wybudowano nowe mosty. Inwestycja kosztowała pięćdziesiąt jeden milionów złotych.
Drogi są najważniejsze. Bez dróg, bez wsparcia tych inwestycji drogowych trudno mówić o rozwoju lokalnych miejscowości, ale przede wszystkim o rozwoju Mazowsza.
Były dwa mosty, które były Naprawdę w bardzo złym stanie, dlatego też oba mosty zostały też rozebrane i przebudowane. Myślę, że krok po kroku będziemy dbali o to, żeby mieszkańcom Mazowsza jeździło się bardzo dobrze.
Poprawiono bezpieczeństwo. Na tej drodze było skrzyżowanie, na którym było dwa śmiertelne wypadki i były też wypadki z poważnymi urazami. To zostało też przebudowane. Na wiele, wiele lat poprawiliśmy infrastrukturę drogową tutaj na terenie trzech gmin.
Przebudowana została również droga wojewódzka numer sześćset trzydzieści cztery w Ząbkach w powiecie wołomińskim. Na ten cel samorząd przeznaczył blisko dwadzieścia dziewięć milionów złotych.
To jest kompleksowa przebudowa w miejscowości Ząbki z pełnym poprawieniem płynności ruchu, zbudowaniem też ciągów pieszo-rowerowych, rond, skrzyżowań. Te drogi w obszarze metropolii warszawskiej wyprowadzające ruch z Warszawy są niezwykle obciążone. Także ma to bardzo, bardzo duże znaczenie.
Jako samorząd województwa realizujemy, modernizujemy.
To bardzo ważna droga, bo jest to tranzyt dla Mazowsza. Bardzo się cieszymy, że droga funkcjonuje.
Wkrótce rozpocznie się przebudowa kolejnego czteroipółkilometrowego fragmentu tej drogi na odcinku od Kobyłki do Zielonki.
Podnieśliśmy modernizacją tego odcinka drogi bardzo bezpieczeństwo zarówno pieszych, rowerzystów, jak i samochodów.
W tym roku na inwestycje drogowe władze województwa zarezerwowały w budżecie blisko miliard dwieście milionów złotych, z czego siedemset siedemdziesiąt dwa miliony złotych na inwestycje, a kolejnych czterysta siedemdziesiąt milionów złotych na remonty i bieżące utrzymanie.
Mikroskopy, przenośny analizator rentgenowski czy hybrydowy łapacz pocisków to tylko część sprzętu, który został przekazany Komendzie Wojewódzkiej Policji z siedzibą w Radomiu. Korzystanie z nowoczesnych urządzeń przyspieszy identyfikację, a tym samym ujęcie sprawców i przedstawienie im zarzutów.
Wspieramy wszystkie służby ratownicze. Ta aparatura będzie służyła różnego rodzaju badaniom, dochodzeniom. Pomysł polega na tym, że to służy wtedy wszystkim naszym obywatelom, bo zakup tego typu sprzętu laboratoryjnego służy całemu Mazowszu.
Ten sprzęt był niezbędny, e, potrzebowało tego laboratorium. Nie ma województwa w Polsce, nie ma kilku województw, które by przeznaczały takie środki na kwestie bezpieczeństwa.
Sprzęt będzie ważnym elementem w ramach pracy naszych pracowni. Będą to pracownie balistyczna, pracownia chemii, pracownia traseologii, daktyloskopii, ale będzie też wykorzystywany ten sprzęt przez techników kryminalistycznych w ramach oględzin miejsc zdarzenia przy użyciu skanera trzy D.
Jest to sprzęt badawczy i pomocniczy, który jest wykorzystywany właśnie podczas wykonywania wszelkiego rodzaju badań kryminalistycznych. Na pewno ułatwi i na pewno da nowe możliwości.
Nowe urządzenia ułatwią i przyspieszą pracę funkcjonariuszy. Na zakup sprzętu do laboratorium kryminalistycznego w Radomiu radni województwa przeznaczyli blisko milion złotych.
Ponad sto dwadzieścia siedem milionów złotych na inwestycje w subregionie ciechanowskim. W planach są między innymi budowa centralnego magazynu zbiorów dla Muzeum Szlachty Mazowieckiej, inwestycje w Szpitalu Wojewódzkim czy remonty dróg.
W regionie ciechanowskim najwięcej, bo blisko pięćdziesiąt jeden milionów złotych z budżetu województwa przeznaczone zostanie na inwestycje drogowe. Dzięki wsparciu województwa przebudowana zostanie droga wojewódzka numer sześćset piętnaście i sześćset osiemnaście wraz z budową nowego obiektu mostowego nad rzeką Prut w Pniewie, czy powstanie południowo-wschodnia obwodnica miasta Żuromin.
trzydzieści procent ponad naszego budżetu wydajemy na inwestycje. To jest bardzo proinwestycyjny budżet. Ponadto miliard wydamy na programy wsparcia. Mamy ich trzy tysiące kilometrów dróg i będziemy kontynuowali inwestycje drogowe.
Ponad dwanaście milionów czterysta tysięcy złotych pochłoną inwestycje w ciechanowskich placówkach kultury. Zmiany czekają Muzeum Szlachty Mazowieckiej w Ciechanowie czy Muzeum Romantyzmu w Opinogórze.
Mając tu nasze placówki samorządu wojewódzkiego, dbamy o nie, dofinansowując w dużym zakresie inwestycje. Właśnie na tą kulturę przeznaczamy duże pieniądze, dlatego że mając placówkę Muzeum Romantyzmu w Opinogórze, tam w minionych latach zainwestowaliśmy ogromne pieniądze.
Specjalistyczny Szpital Wojewódzki w Ciechanowie otrzyma blisko cztery i pół miliona złotych, które przeznaczone zostaną na rozbudowę budynku oddziału zakaźnego oraz na pracę nad rozbudową szpitalnego oddziału ratunkowego.
Bardzo ważną inwestycją, którą rozpoczynamy w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, to jest modernizacja i rozbudowa szpitalnego oddziału ratunkowego. Szpital Ciechanowski jest największą placówką medyczną na północnym Mazowszu.
Kontynuowane będą także programy wsparcia, na które samorząd województwa przeznaczył w tym roku ponad miliard złotych.
I to wszystko, co dziś dla Państwa przygotowaliśmy. Do zobaczenia za tydzień.